Czy wyrażenia algebraiczne można mnożyć i dzielić?
No można. I żeśmy już to bardzo często robiły. Przypomnij sobie, jak oblicza się pole kwadratu.
Pole kwadratu. No to się mnoży jeden bok razy drugi, czyli a razy a. Dobra.
I wychodzi.
A kwadrat. Rzeczywiście robiłyśmy to już.
A pole prostokąta?
Pole prostokąta, no to są dwa różne boki, jeden a, drugi b, czyli to jest a razy b.
Tak. Więc jak mnożymy jakąś literę przez siebie, to jest tak jakby to jest potęgowanie po prostu. Tak jak w kwadracie. A razy a, czy a razy a razy a przy objętości sześcianu. No a jak na przykład zapisz 2x razy 4y.
2x razy 4y, tak?
Zwyczajowo nie stawiamy kropeczki między liczbą a zmienną, tak jak tutaj 2x, 4y.
Mówisz, że nie stawiamy tej kropeczki?
Nie, tą kropeczkę stawiamy, tylko między liczbą 2, tak jest napisane, jest dobrze.
Tu, czyli tak jak ja nie napisałam. Mhm.
Więc jeżeli mamy jakieś liczby, to mnożymy je przez siebie tak jak liczby, a litery zostawiamy.
Czyli tutaj mogę pomnożyć 2 razy 4, tak?
Tak.
Czyli mogę napisać, że to jest 8x, y.
Tak. I to znaczy, że to jest 8 razy x razy y. Na przykład jeżeli x jest równe 5,
X jest równe 5.
a y równe minus 3, to co dostaniemy?
No to podstawiam 8 razy 5 razy minus 3.
Tak, no właściwie wolałabym, żebyś ty nie pisała 8xy równa się 8 razy 5 razy minus 3, chociaż to jest prawda i dla konkretnego przykładu to jest prawda, ale ogólnie to zawsze lepiej jest napisać od nowa.
No ale to ja robię ten konkretny przykład.
No to łatwo jest policzyć. 8 razy 5 40 razy minus 3 minus 120. To jest wartość liczbowa wyrażenia 8xy przy tych wartościach zadanych liczbowych. No to teraz spróbuj pomnożyć w nawiasie 3x minus 7y,
3x minus,
7y, zamknij nawias, razy i otwórz drugi nawias, 2x plus 4y.
tak, tak.
To już są działania po prostu na zmiennych. Jak byś to robiła?
Chyba bym mogła zrobić coś tutaj z tymi dwoma liczbami, wysunąć je przed nawias na przykład.
Bardzo słusznie.
I to by było, napiszemy sobie, przepisuję pierwsze wyrażenie, bo na razie o nim nie myślę. Minus 7y, zamknąć nawias i razy, aha, miałam tutaj odwrotnie, już poprawiam się. Tutaj miałam wyciągnąć przed nawias, czyli 2 na przykład. I w nawiasie mam xy, nie,
Dobrze, x
x i 2y plus 2y i zamykam nawias.
plus. Tak, to tą dwójkę napiszmy sobie w ogóle na samym początku.
No dobrze.
No i zostaje nam 3x minus 7y pomnożone przez x plus 2y w nawiasie.
X plus 2y.
No dobrze, to teraz jak wymnożysz te dwa nawiasy?
No to muszę każdą z tych liczb pomnożyć przez każdą.
Tak jest. Każdy wyraz z pierwszego nawiasu mnożymy przez każdy wyraz z drugiego nawiasu.
Czyli tak i tak, i tak.
I tworzymy sumę.
Ten razy ten.
Dobrze, to napiszmy sobie 2 i otwórz taki duży nawias. I teraz 3x razy x.
3x razy. I to co, w nawias biorę, nie?
Nie, nie, nie trzeba. Dodać 3x razy 2y.
Aha, bo tutaj mam plus, dobrze. 3x razy 2y
A teraz mnożymy przez minus 7y, czyli będzie minus 7yx albo xy, to jest wszystko jedno. I znowuż minus 14
minus, aha, bo 2 razy 7, 14, y.
y kwadrat, bo jest y razy y.
I zamykamy nawias.
Tak jest. To teraz uporządkujmy to.
A to trochę się bardziej skomplikowało chyba.
No tak, oczywiście, ale chodzi nam o nauczenie się, jak mnożymy
No dobrze, to uporządkujmy, czyli dwójkę przepisuję, bo tu się nic już nie da zrobić.
wyrażenia algebraiczne. Tak, i w nawiasie nam zostaje
A teraz, tak patrząc na to, to widzę, że tu mam 3x kwadrat właśnie.
x kwadrat. To otwórz proszę nawias.
3x do kwadratu.
Dodać.
3x, nie, 6xy.
Tak.
6xy I teraz odjąć. Tu możemy zrobić 7xy zostanie.
Tak.
7xy i odjąć no 14y kwadrat.
Tak.
No też już z tym nic nie zrobię. I zamykam nawias.
Tak. No ale teraz zauważ, że
Ale właśnie widzę, że tu mam prawie to samo, co tu.
to znaczy się wyrażenie samo czysto bez liczby, wyrażenie algebraiczne jest dokładnie takie samo. To jest iloczyn xy i możemy to traktować jako jednostkę, czyli mamy 6 takich samych jednostek, odjąć 7 takich samych jednostek.
To robimy tak. Dwójkę przepisuję, otwieram nawias. 3x kwadrat minus xy, bo sobie tutaj od tego, znaczy do tego dodałam 6, czyli mi zostało tylko xy i odejmuję 14y kwadrat i zamykam nawias.
Świetnie. Tak. Tak, bardzo dobrze. No bardzo dobrze.
Teraz lepiej wygląda, prostsze.
Teraz
O, o.
no uporządkowany, to jest uporządkowany iloczyn. Na ogół zawsze lepiej, znaczy lepiej jest zostawiać wynik w postaci iloczynu, ale czasami trzeba wymnożyć.
Czyli mówi, że lepiej jest tak?
Tak, ale czasami wymnożyć trzeba. I trzeba wiedzieć, jak to się robi. No to zróbmy jeszcze taki przykład. 2,5a
2.
i pół a minus 3b mnożone, ale to musi być w nawiasie, przez 10a plus 5b.
No i to też w nawiasie w takim razie. Czyli to tak podobnie jak poprzednio.
Tak. Zrób to, co zrobiłaś na początku. Bardzo mądry ruch.
No znowu widzę, że tutaj mam takie piękne cyfry, liczby, które mogę sobie wyciągnąć przed nawias.
Tak.
Czyli na przykład było, to ja od razu na początek wyrzucę i będzie 5.
Dobrze.
I zacznę od tego drugiego członu, bo chyba mogę poprzestawiać.
Dobrze, oczywiście mnożenie jest zawsze przemienne.
Czyli robię nawias i tu mam 2a plus b.
Razy.
I teraz mnożę razy to drugie, gdzie już chyba nic nie mogę z tym zrobić, czyli 2,5a minus 3b.
Tak.
I zamykam nawias.
Tak. I to teraz równa się.
Piątka zostaje
No tak, i mnożymy 2a razy 2,5a i dodajemy, nie, odejmujemy
i mnożymy. Tak, bo mamy minus 3b.
2a razy, no to będzie 6ab.
No ale napisz razy 3b.
Tak. I teraz dodajemy b, czyli 2,5ab i dodajemy dalej.
Plus. Tak. Nie dodajemy.
No dobrze, bo tu mam ujemny znak. To już poprawiam. Czyli minus 3b kwadrat. I zamykam.
Świetnie, zamknij nawias. Dobrze, to teraz uporządkujemy to.
No to teraz, żeby to uporządkować, to patrzę, co mam podobne.
No równa się. No trzeba wykonać. Najpierw musimy wykonać działanie.
No dobra, to zaczynamy od początku. Piątka przed nawiasem zostaje. 2, to tutaj będzie 5a kwadrat minus 6ab dodać 2,5ab i odjąć 3b kwadrat i zamykam nawias.
Tak. Tak. Dobrze. No to tylko znowuż nam zostaje.
No tak, tylko z tym coś mogę zrobić.
Tak.
Czyli z tego będzie 5, otwieram nawias, 5a kwadrat
To jest minus 3,5.
minus 3,5ab i minus 3b kwadrat i zamykam nawias.
Tak jest. No i to jest całe mnożenie.